Witam wszystkich bardzo ciepło i serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Śródziemie Cień Mordoru. O, ten Gigant znowu. I tak na, słuchajcie, na dobry początek ja chci- chciałbym poczekać. Chciałbym poczekać, gdyż mm, musi ktoś się odrodzić. Chciałbym bardzo, żeby jakiś się nowy kapitan odrodził. Ktokolwiek, no naprawdę, dajcie jakiegokolwiek nowego kapitana. O. Bardzo dziękuję. Mm. Będę go potrzebował po prostu, nawet i więcej jest, jak fajnie, wow. Będę ich potrzebował trochę do misji fabularnej, więc... Ale nie aż tyle, dobra? Mogę to jakoś pominąć? Dobra. Jest ich teraz dość sporo tutaj. Mamy ich nadal kilku odkrytych, ale nie wszystkich. I tych kilku mamy tutaj ilu? Raz, dwa, trzy... Paru ich jest, dobra. W sam raz, żebym... Będę tego po prostu potrzebował do fabuły jakby. O, ale najpierw chciałbym tą rekrutację zrobić. Od razu jednego orka wyeliminujemy nowego. I zostanie ich taka optymalna ilość. Teraz patrzcie, dzień, znaczy noc trwa. Nie lubię nocy w grach. Są ciemne. A kto lubi ciemne rzeczy?
I've seen him!
Ja po prostu wolę, kiedy wszyściutko ja w spokoju widzę. No a w nocy niestety tak nie jest. W nocy nasza widoczność jest ograniczona i z tego prostego powodu nie mamy, że ja nie mam, takiego pełnego komfortu grania. Ale jakoś to tym razem przeboleję. Zbierzmy ziółko. No. I on tutaj tą rekrutację ciekawe, czy będzie urządzał jakby tak, że w ciemnościach, w nocy i tak dalej, przy tym ognisku, czy przeniesie nam się do dnia. Jestem ciekaw. No, od razu zabijemy tego orka. Urka właściwie.
Oi, Grunts!
<laughs>
Join me or you get the axe! Think you're strong?
Genialne.
Prove it!
Wow. E, dobra. Powiedz mi, czy jesteś odporny na atak z ukrycia? Jestem bardzo tego ciekaw. On teraz będzie z nimi walczył chyba, prawda?
Your allegiance!
Chciałbym cię zwabić. Ale najpierw wy trochę powalczcie ze sobą, pokoszcie się nawzajem. A ja?
Lock 'em up!
Wow.
I didn't like him any.
Dobra, trudno, zauważył mnie.
Więc zabijemy tego. Was się też szybko pozbędziemy. Lub nie! Wow. Nie jest dobrze. Nie jest bardzo, nie jest dobrze.
Yes!
Oho.
Maybe that can be the first task for this ragtag lot!
Super.
To kill you!
Oh, ho, ho. Zaatakowałem głupio. Mogę zginąć. Nie, nie chcę z tą też walczyć. O, ale jest już ziółko. Dobra. Przeżyję. Dobra, i w tym miejscu też będziemy walczyli. To dobre miejsce na to. Taki dość ciasny przesmyk. No nie, użyj tej mocy. No, a fakt, jeszcze nie mogę. Wow. Nie, jeszcze większego odwrotu potrzebuję. Co to ty? To ten sam?
You seem unwell.
Nie, oho.
Let me ease your pain forever.
Dobra, gdzie jest ziółko? Gdzie jest ziółko? Zbieraj je szybko. Dobrze, Talion. Siedem. Zaraz unik, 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 powiedziałem. Ech, z kim ja muszę pracować? Dobra, zaczynam sądzić, że tego nie przeżyję. Jeśli coś mnie nagle tu nie uratuje, to mogę mieć naprawdę poważne problemy. Um, potrzebuję czegoś, co mnie wspomoże. O! Mam pomysł. Niech coś buchnie. Chodźcie, chodźcie tutaj wszyscy. To ognisko, prawda? To nie ognisko. Boże. Coś, co wybuchnie. Coś, co może zrobić bum bum. Gdzie jest jakiś bum bum? Nie buguj się. Bum buma szukaj. Dobra. Ciebie przynajmniej... Aha, super. Genialnie po prostu. Dobra, poradzimy sobie. Ja w nas wierzę. Wierzę w nas, Talion. Poradzisz sobie z nimi. I wcale nie jest tak dużo. Dobra. Aj, jeszcze mi nie uda. Lub jest. Oho, super. Nie, koniec. E, nie. Uciekaj. Nie, koniec zabawy. Naprawdę. Nie mam szans tutaj. Jest ich... Gdy wrogów kup, dup, kupa to i Talion dupa. Chociaż mogę jeszcze próbować ich, chociaż zmniejszyć ich ilość. Chociaż paru, tak. Chociaż paru. Oni jeszcze przeżywają postrzał w głowę w ogóle, to... Eee, jeszcze trochę pożyję, czyli... Ale nie wydaje mi się, żeby to zbyt długo trwało. Nie, potrzebuję czegoś, co zmieni układ sił diametralnie dość. A takiej rzeczy to jak na razie nie widzę. Nie wiem czemu, ale oni jakoś wydają mi się silniejsi.
Dobra, ee, i co? Strzelę go w go... Kurde, miałem nadzieję, że taki postrzał go chociaż troszkę... Yy, chociaż troszkę... Oho, więcej was jest. To niedobrze. Czyli ktoś oprócz ciebie też, tak? Dobra. Dobra, ja chciałbym cię dobić, raz, dwa. Szybko, dobij, dobij go. Dobrze, pięknie. Nie no, ten na to też jest niewrażliwy, kurde, dobry jest. Ale słabnie. Czuję to. Czuję, że on już słabnie, już długo nie wytrzyma, chociaż ja też się nie trzymam najlepiej. Dobra.
I'll be back another time, and you'll be sorry you ever crossed me!
Y nie będę go gonił. Muszę na razie z tymi jakoś przeżyć walkę. Przynajmniej, przynajmniej zakończyłem jego rekrutację e, niesukcesem. Na razie z tymi musimy bronić swojego życia. Dość desperacko na dodatek. Dobra, uciekł, przeżyje to jakoś. Dobra, ciebie chciałbym schwytać. Wyssać z ciebie energię. Aj, dobra. Uff. Dobra, e, było ostro. I to bardzo ostro. Eee, kto to jest? To jest? Czy on mnie widzi jakoś, czy co? A, rekrutacja koniec, dobra. No. Potęga zwiększona. <laughs> Jak to odniósł sukces? O, pff. I dodatkowo mnie teraz nie znosi jeszcze. No cóż, nie dziwię mu się. Ale nadal tu jest, prawda? No. Więc tak, ja potrzebuję na pewno się wyleczyć. Na pewno pozbierać strzał. Ja, y... Dobra, czy jesteś... Aha, dobra, trudno. Ale teraz już jest was mniej trochę. Więc może sobie poradzę jakoś. Z naciskiem na słowo może. E, nic pewnego to nie jest. Kurde, nie tak chciałem go zaatakować, chciałem bardziej taktycznie to zrobić. Dobra, nie mogę dać mu się zranić. Zranienie się to śmierć. Wow, zablokował ten atak, niezły jest. Dobra.
Kill me all you like. <laughs> But you won't bring your woman back!
O, zaboi cię to. Wierz mi. Zaboi. I to nawet bardzo. Pięknie. Zemsta jest rozkoszą bogów. Dobra. Wow. Szybko zbierz to.
Zbierz to szybko. Nie, to kurwa mać. Z tobą. To... Och, Boże, jeszcze ty.
You won the last round, maggot. This time will be different.
Boże, ja chcę tylko zebrać to i uciekać. Nie to. Dobra, e, powiedzcie, że jesteś nieodporny. Oczywiście, że odporny, super. Dobra, nie, muszę ich najpierw... Kurczę, nie wiem, czy... nie mogę tego zebrać, jestem wkurzony. Że nie mogę zrobić tego, co chcę. Wow, i co, teraz mnie taki jakiś zwykły ork zabije? Tak. Zabił mnie jakiś zwykły ork.
With your death, others shall know my name and tremble!
Dugza. Ach, no. Pierwsza śmierć od dawna. Dobra, nawet się cieszę z twojego szczęścia. Powiedzmy. No. Dugza posineczony, tak? Ty przetrwałeś, ale się zemszczę. Polowanie na bestie, już moi wrogowie są coraz potężniejsi tutaj. Próba. To już ci, którzy przetrwali moją tą pierwszą czystkę, to już są mocne badasy. No i sporo się pojawia następnych. Ech, ten też awansuje. No, ostro. O Boże, no szybciej. Dugza posiekany. Sznela, no sznela, no. No, dziękuję, no. Już wszyscy. Dobra. Nie, nie chcę mieć celu żadnego.
What are these
Mam świadomość, że głupio zginąłem. Eee, nie, nie chcę mieć ciebie na cel. Nie chcę. Nie chcę. Halo. Kurde, to, że... Nie chcę, nie chcę. Chcesz!
towers of silver?
Ja wiem lepiej, czego chcesz. Ta, dobra. Gdzie ja jestem? W którym miejscu mapy? Że tak powiem.
They are lights to guide us in the land of shadow, where all
Um, co? Chcę się zemścić. Strasznie chcę się zemścić.
the lights may fail.
Dugza!
Pale reflections of the light of the two trees and memories of a lost kingdom.
Tak, zemsta, ale tym razem podejdę do tego dużo mądrzej. A konkretniej mam szczwany plan. Wypuszczę Karagora. Oni z nim się pobawią. No nie ma tu Karagora, naprawdę. Pustą klatkę trzymacie. Co normalnie trzyma tak sobie puste klatki. O, może się kiedyś przyda. Może kiedyś schwytam jakiegoś Karagora. Ech, ale i tak, wiecie co? I tak e, sądzę, że powinienem ich wszystkich zabić. Gdyż... Gdyż będą mogli w przyszłości także stanowić zagrożenie. Po prostu jeśli teraz ich oszczędzę, to będą mogli podbiec tam do niego i go jeszcze uratować. A tak... Dobra. Szybko, nie zdążycie innych ostrzec. Chociaż dobra, najpierw wyrżnę was wszystkich, a potem dopiero tego Dugzbę.
To powinien być nawet plan dobry. Kurde. Nie wiem czemu nie mogę teraz... Coś mi nie idzie w to blokowanie. Muszę się skupić. Nie grałem tylko niby jeden dzień, a jak mój skill opadł, no. Dobra. Za zabijaj, zabijaj, przyjacielu. Do tego zostałeś praktycznie stworzony. Och. Wiecie co? To ja lubię. Naprawdę, bardzo ja to lubię. Łucznictwo jest tutaj świetnie zrealizowane. Bardzo naprawdę łatwo jest zabijać wrogów z łuku, jeśli oczywiście się w nich trafia. To jest rzecz dość wymagana. Dobra. Ja ciebie użyję jako żywej tarczy właśnie, plus wyssecie. Dobra. Dobra, świetnie, świetnie. A, idź, nie w tą stronę, miałeś... Dobra, e, ktoś jeszcze tam do mnie strzela, kurde. O, czy ja widzę tam Karagora na mapie? Dobra, już was jest niewielu, to dobrze, cieszę się z tego powodu. Dobra, zabij swojego kolegę, zabij go. Bardzo dobrze. Dobra, teraz ciebie wyssę już. Powstrzymasz mnie? Powstrzymasz. Trudno. No szybko, wykończ ich, no. Nie cackaj się. Dobra, chcę wyssać z ciebie strzały. Dziękuję. Teraz wyeliminujemy ciebie. I wykonamy tą misję. Dobra, e, idźmy na górę. Za chwilę się zajmiemy rekrutacją. O! Zamorduję cię brutalnie. Niech będą mieli przykład. Jak się kończy sprzeciwianie się mojej potędze. Dobra, no. Już niewielu. Wykończ. Jeszcze się przyda mi się uleczyć przed walką z moim wrogiem. No, szybko. Dobrze. Ciebie też pociachajmy. Bardzo dobrze, przyjacielu. Dobra, i ciebie też pociachamy. No. Świetnie. Teraz jakieś... O, tu jest jakieś coś. Orkowie tam idą, w tamtym kierunku. Nie wiem czemu. Ale to dobrze, to bardzo dla nas dobrze. My możemy się teraz zająć tym, czym powinniśmy, czyli zabójstwem tego całego Ugby. Nie masz szans. Dobra. Tym razem podejdziemy do tego mądrze. Najpierw wykosimy jego przydupasów. Potem dopiero się nim samym zajmiemy. Kurde, lub nie, lub nie pójdzie wykoszenie przydupasów. Dobra. Ciebie powinniśmy teraz szybko się pozbyć.
Bardzo dobrze. Spokojnie, już do ciebie idę, przyjacielu. Aha. Tchórz, pchy. Nie lubię tchórzów. Dobra, no. Dobrze, teraz tu się podciągnij i zaczynamy misję. Próba krwi, no. Chcę publicznie udowodnić, że nie, to nie był wcale fajn, że ja akurat tam byłem i go dźgnąłem. Nie, nie, ani trochę.
When we're done, I want that cage. For reasons.
Dobra. E, ich tu jest pewnie dość sporo. Ale o, tu są strzały. Wiecie co? W takim wypadku ja ich powinienem bez większych problemów naprawdę całą masę ich powyznać, powyżynać na odległość. Dobrze. Świetnie, kolejny padł. Teraz twoja kolej. O! Dobra, strzały nowe zebrane. Pięknie, ale wy tutaj miło, że mi wchodzicie dokładnie pod nóżkę. Pięknie, kolejni dwaj. Ciebie bym chciał też troszkę wspomóc, Karagora. Ty sobie, Karagor niech sobie radzi z tobą. Powinien poradzić sobie, wierzę w Karagora. Dobra, ty... O, przeżyłeś?
Death and
No walczysz, walczysz nadal. Już niedługo, mam nadzieję. Dobra, zwiększy on twoją też potęgę tak na chwilę trochę, tak jakby. Ja na tym skorzystam, bo powinien mi z ciebie dzięki temu lepszy też drop wypaść. No, koniec, więc teraz nie powinieneś uciec. No, potęga zwiększona, świetnie, teraz cię zabiję. A, nie to, nie to, nie to, dobra.
I killed a monster, and you cheer me?
Dobra.
I adore.
Nie no, fucking shit, szybki był.
What manner of foul thing are you that you live?
Muszę go zabić, zanim nadciągną jego posiłki, chociaż nie ma już ich za dużo. Naprawdę bardzo dużą ich część posiekałem. Dobra, ciebie szybko wyrżniemy, zanim zdążysz pomoc sprowadzić. Nie, ty nie przeżyjesz, przykro mi naprawdę. Postaram się ciebie w rekordowym tempie zabić. Szybko jeszcze wysijmy ciebie. No, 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 kto? Mam waszego przywódcę, kto go uderzy? Wiem, że go nie lubicie.
You are living a monster by now.
Wiem to, no, twoi ludzie się zabiją.
I'm like a kid.
Pięknie, no. Żywa tarcza. Pięknie, no. I zostałeś właściwie przez swoich zabity. Tak, zemsta jest rozkoszą bogów. Tylko teraz problem jest inny. Wrogów znowu jest sporo. A ja biedny sam jeden. O, ale mam... O, ale jest. Jest coś, co mi pomoże, na szczęście. Widzę, że mamy dużo ochotników, którzy też chcą, jak tamten gość, wykorzystać sytuację i szybko mnie zabić. Ale nie ma tak, nie ma tak łatwo. Tym, wami już się... Was się szybko pozbędziemy. Pięknie. Zabójstwo. Dobra, i ciebie przesłuchamy. Nie, jeszcze nie. Dobra, teraz już ciebie przesłuchamy. Znaczy nie przesłuchamy, wyssiemy w sensie. Chcę strzał. I chcę ich jeszcze więcej. Dobra. Ale świetnie. Z- zebraliśmy jego moc. O, to teraz zróbmy tą próbę krwi. Zemszczę się na moich zabójcach.
A Graug broke loose and now someone's got to go get it back.
Nie chcę się z wami walczyć. Radźcie sobie.
I'm not doing.
Mógłbym właściwie wypuścić Karagora, ale nie jestem aż taki okrutny. Tam jest Karagor? Mam nadzieję, że jest. Przyda się. Jest. Świetnie. Bestia jest po mojej stronie.
The conditions here need to be worse.
Dobra, tutaj jest was dość sporo, co?
Makes the kinfolk suffer more.
Jak dużo? Tam, tam was jest cała masa. Dobra, więc zacznijmy od wypuszczenia Karagora. To powinno nam naprawdę... Wow! Jest ich naprawdę w cholerę. To, to ni to dobrze, ni to źle. Z jednej strony to i dobrze, z drugiej natomiast... Liczę się orkami zajmą bardziej niż mną. Są dla nich łatwiejszym łupem. A my zrobimy próbę krwi. Karagory mam nadzieję, że tu nadal będą. Czy znikną głupio? A ty to samo robisz, co?
I've never seen the inside of a Caragor.
Mog, czarna pikawa.
Let her loose!
<laughs> Dobra, aha. Gdzie są wrogowie, ja chcę wiedzieć. Już? Naprawdę? Ej, no szybki jest. Widać, że ma moc. Wow, już to jest legendarny, czyli kapitan. O, jak go zabiję, to, to sporo dostanę.
Satisfy your bloodlust.
Ale jest odporny na dużo rzeczy, potworobójca. Ale ma już, widzę, słabość. Strach przed ogniem.
Czyli trzeba znaleźć coś, co wybuchnie.
For Ulthrock.
Najbanalniej mówiąc. A gdy już to znajdziemy, to potworobójca nie będzie nam straszny. Dobra.
Ready for some proper action.
On się oddala od swoich żołnierzy, świetnie.
Sooner than you.
Dobra, ja ciebie tutaj brutalnie zamorduję, liczę, że przestraszył się trochę. Jeden się przynajmniej przestraszył, zawsze coś. Dobra, wessaliśmy to przynajmniej. Dobra, no i skupmy się na naszym głównym wrogu.
The torment you'll endure at my hand will be the stuff of legend!
Smok czarna pikawa. No, słuchaj, jesteś jednym z silniejszych kapitanów, z którymi miałem zaszczyt się mierzyć. Wow, dość wytrzymały i w ogóle. Chociaż spodziewałem się tak więcej trochę, że wytrzymasz przed powaleniem. No szybko, jego, jego, skupiamy się na nim. Dobra, świetnie, już blisko. Dobra, oho. Wow, twoi słudzy cię mocno ratują jak na razie. Sam niewiele znaczysz. Sa- Tylko twoi słudzy muszą cię ratować, jesteś słaby. Ale cóż, liczę, że nawet oni ci nie pomogą. Dobrze. Dobra, bardzo dobrze, świetnie, świetnie. Very good, very good. Good, good. Dobra. Chciałbym was dobić. Zanim się czarną pijawą zajmę. W ogóle masz fajne imię, naprawdę. Pięknie, no. I pięknym ciosem zakończyłem twój żywot. I to już był ork zacnej potęgi. No. Bardzo dobrze. I tak. Um, teleportujmy się tu. I tutaj zakończę odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejka!